Rozwój, czyli możliwość nieograniczonego wzrostu własnych umiejętności, rozwój kreatywności umysłu, postrzegania świata, samoświadomości. Niejednokrotnie dochodzimy do tego punktu po wielu, wielu latach doświadczeń, tych przykrych, ale też tych pozytywnych, pokazujących, jak piękne jest życie, jak jest fascynujące, niejednokrotnie zapierające dech w piersiach. Wszystkie te doświadczenia zbierane każdego dnia, miesiąca, roku, lat procentują. Czy potrafimy czerpać z tych doświadczeń? Czy potrafimy korzystać z naszego umysłu? Jesteśmy wspaniałymi istotami jako ludzie o nieograniczonym umyśle, kreatywności. Możemy tworzyć to, co wykreuje nasz umysł, nasza wyobraźnia. Jest to fascynujące. A niejednokrotnie skupiamy się na negatywach, na tych doświadczeniach negatywnych. Dlaczego pozwalamy sobie na to, aby w ten sposób przeżywać życie? Dlaczego pozwalamy sami siebie ograniczać? Ograniczamy naszą wyobraźnię, ograniczamy nasze możliwości, nie doceniamy się.
Gubimy się w codziennych, błahych problemach. Zrzucamy winę na innych. Tak mało doceniamy chwilę. Tak mało doceniamy możliwość bycia tu i teraz. Spoglądamy w przeszłość, ciągle oglądając się i szukając wymówek. A życie jest piękne, jest fantastyczne. Jesteśmy cudownymi istotami, myślącymi. Mamy dar. Dar wyobraźni, dar myślenia, dar wyboru. To dlaczego te wybory ograniczają nasze życie? Dlaczego tłamsimy nasze marzenia, nasze plany? Dlaczego nie realizujemy celów? Co się z nami stało jako ludźmi? Dlaczego strach przed jutrem dominuje nasze myśli i nasze zachowania? Wydaje mi się, że aby zacząć żyć chwilą, zacząć być tu i teraz świadomym, myślącym człowiekiem, trzeba dokonać wyboru. Trzeba się zdecydować i podjąć wyzwanie. A tak naprawdę podejmować te wyzwania codziennie. Zaczynając od prostych, błahych czynności i krok po kroku podnosić sobie poprzeczkę. Jak mało osób teraz podnosi sobie poprzeczkę, wyznacza sobie wymagania. Nie komuś, sobie samemu. Systematyczność, wytrwałość, wspaniałe cechy charakteryzujące najwybitniejsze jednostki naszych czasów.
Ale przecież jesteśmy ludźmi. Wszyscy jesteśmy równi. Wszyscy mamy te same możliwości, ten sam umysł. Tą samą możliwość wyobraźni, kreowania rzeczywistości. Wystarczy podjąć decyzję, ruszyć przed siebie z otwartym umysłem, z pozytywnością. Bo życie mamy tylko jedno.